Dorosła osoba, zalecenia dla dorosłej osoby to jest minimum 2 litry wody dziennie, gdzie trzeba wziąć pod uwagę, że chodzi to o ogólną ilość płynów, nie tylko samą wodę, czyli wchodzą w to również warzywa, owoce, jak i również herbaty lub różnego rodzaju zioła, jeżeli ktoś również takie rzeczy używa. Te 2 litry wody, o których wcześniej wspomniałem, dotyczą osoby nieuprawiającej aktywności fizycznej. Analogicznie osoba, która uprawia jakąś aktywność fizyczną, powiedzmy amator, na pewno musi zwiększyć taką ilość wody. No to jest zależne od ilości treningów, jakie odbywa. Powiedzmy, jeżeli odbywa takie, uprawia jakiś sport amatorsko i uprawia go powiedzmy co drugi dzień przez półtorej godziny, no to średnio taki litr wody więcej minimum, to jest absolutne minimum, powinien doliczyć, czyli w taki dzień aktywności fizycznej te 3 litry powinien spożywać. Jeżeli mówimy o sportowcach zawodowych, no to 3 litry może okazać się niedostateczną ilością. Często zdarza się, że sportowcy zawodowi trenują 2 razy dziennie, a zdarza się nawet, że niektórzy 3 i na każdy taki wysiłek, no to minimum litr, a nawet do półtora płynów więcej powinien być spożywany. Poza tymi 2 litrami, które są podstawowe. Przede wszystkim dotyczy to nawodnienia, a nawodnienie jest to bardzo szeroko pojęte określenie, w które w skład wchodzi między innymi prawidłowa termoregulacja, prawidłowe trawienie. Można tutaj również powiedzieć o funkcjonowaniu mięśni, które w przypadku sportowców zawodowych czy amatorskich, jeżeli taka osoba ma niedostateczną ilość wody, to dochodzi do, w cudzysłowie, spięcia mięśni i taki mięsień nie funkcjonuje prawidłowo. Poza tym nie trawimy tak, jak powinniśmy trawić. Konsekwencja tego jest taka, że chodzimy częściej głodni. No, tak jak wcześniej powiedziałem, przede wszystkim to są takie aspekty zdrowotne, od takich powiedzmy drobnych dyskomfortów, chociażby ból głowy, po niemożliwość funkcjonowania, przemieszczania się, gdzie ból mięśni jest tak olbrzymi, że nie możemy funkcjonować normalnie.
Mineralna bez dwóch zdań, ze względu na to, że ma wyższe stężenie jonów, magnezu, wapnia. W zależności od tego, którą wodę wybieramy. Mineralna powinna być tak mniej więcej w przedziale od 400 do 800 mg. Tak, nie ma żadnych przeciwwskazań do picia wody gazowanej. Dzieci mają na pewno dużo więcej ruchu, więc myślę, że norma dla dzieci te 2 litry to jest troszeczkę dużo, bo dzieci nie są w stanie zużyć takiej dużej ilości wody, a w skrócie taka woda z organizmu zostanie wydalona. Większe ilości wody na pewno muszą być spożytkowywane w momencie, kiedy jest zapotrzebowanie na to, kiedy mamy jakiś wysiłek. Trzeba też wziąć pod uwagę sposób picia wody, bo jeżeli mamy duże odstępy czasu, powiedzmy 2, 4, czasami 6 godzin, wypijamy naraz litr, półtora, chodzi mi o to, że wypijamy dopiero w momencie, kiedy chce nam się pić, to tak naprawdę taka duża ilość wody nie może być przyjęta przez nasz organizm. Często wiele osób ma coś takiego, że ta woda wychodzi z ich organizmu, po prostu zaczynają się pocić pod wpływem dużej ilości wody lub bardzo szybko chcą iść do toalety, więc na pewno picie wody musi odbywać się też z głową, powiedzmy co godzinę taka szklanka 250 ml jak najbardziej powinna być. No i też jest istotne, żeby nie spożywać wody w momencie, kiedy spożywamy jakiś posiłek. Powinno się to odbyć przed posiłkiem lub po zakończeniu posiłku.